Witam na kanale Flagman Polska. Mam na imię Artur. Dzisiaj przed nami ostatni dzień wędkarskiej wyprawy na mazurskie jeziora. Byliśmy tutaj 3 dni. Dzisiaj, no jak widzimy, mamy typowo szczupakową pogodę. Wczoraj mieliśmy oberwanie chmury, ulewy. W piątek za to mieliśmy totalną patelnię, słońce świeciło, nie było wiatru. Także skupiliśmy się tylko na rekonesansie, łowieniu okonków. Zapraszam na kolejny odcinek. Atak okonia tutaj, widzisz? Na drobnicy, pewnie ukleja atakuje. Zaraz tam cichutko podpłyniemy na silniku elektrycznym. Rzucimy obrotówką i pewnie zaraz go znajdziemy. Nie mamy dzisiaj echa, zapomnieliśmy wziąć elektroniki, to może i dobrze. Tradycyjny stary sposób na oko. Obserwacja wody, obserwacja otoczenia. Teraz zobaczymy, co tu się dzieje. Co tą białą rybkę tutaj gania. Spotkaliśmy miejscowego wędkarza. Od rana nic nie złowił, także warunki dzisiaj mogą być niesprzyjające. Flauta na wodzie, słoneczko, zero chmurek. O, dalej widzimy tam spławy rybek. Coś się podbija, coś się gania, także dopływamy do tego miejsca. Za chwilkę powinniśmy mieć odpowiedź. Ależ drobnicy, widać tą rybę. Ja nie mam okularów, ale widać już. Tylko co ją gania? Teraz założymy coś mniejszego, srebrnego. Jest piękne słoneczko, aż piękne. Fajnie, tak? Bo nie pada w końcu. Srebrne powinno ładnie daleko odbijać, dawać refleksy. Myślę, że zaraz coś złowi. O, już nawet w opadzie było branie. O, jest, ależ olbrzym. <laughs> O. No ale jest, mówiłem, że gdzieś go znajdziemy. Może nie jest to zbyt okazały okaz, ale takie 15 cm pewnie ma. To jest właśnie to, obserwować wodę, obserwować przyrodę. Tryliony drobnicy, ale co to jest? To nie są małe okonie czasem? To ma paski, czy mi się wydaje? Ma paski, to są okonie. To są malutkie okonki. To jest tak zwane zachwaszczone jezioro. Tyle białorybu, tyle pożywienia. I gdzie ten drapieżnik? W siatach. Tutaj do końca maja stoją siatki na tym jeziorze.
Drapieżnik jest sukcesywnie wyłapywany tutaj. Nie ma go w toni, to trudno, będziemy szukali dalej. Zmieniliśmy wędkę na jeszcze lżejszą, jeszcze czulszą. 4-gramowa główka, Tanta, Hitomi, dwucalowa. Strasznie czuję, jak te płotki odbijają się o plecionkę, a pod tą płotką jest właśnie okonek stoi. Nie jest dzisiaj zbytnio agresywny i łapczywy, bo czuję cały czas, że są jakieś brania, puknięcia, ale to chyba te płotki się obijają o plecionkę. Widać, no <laughs> jest. Mamy okonka w opadzie, czyli stoją gdzieś w toni. Nie ma ich przy dnie, stoją w toni, zaraz pod tymi płotkami, których są tutaj tryliony. No, okoń klasyczny, 17-centymetrowy. Cyk, Hitomi. Plum do wody. Mimo że bardzo wierzę w Hitomi, które daje mi z pomostu sporo małych rybek. Świetna zabawa na białoryb i okonka. Uzbroimy się teraz w riperka Shada 3-calowego. Bezpośrednio, a nie, założymy jednak, założymy sobie agrafkę z kętlikiem. Węzeł szybki, prosty. Nazywa się Palomar. Idealny dla starszych panów, którzy już mają problem ze wzrokiem. Jeden prosty węzeł, oczko. Przekładamy, zaciągamy. Pięknie ryba chodzi. Zaraz zobaczymy, co ją tam gania. Główka 4-gramowa, wędka od flagmana Orbion do 5 gramów, sklejaną szczytówką w kolorze białym. Pięknie widać brania, pięknie widać uderzenia, nawet jak ta biała rybka się ociera o plecionkę. Świetnie to wszystko widać. Mam uzbrojoną przynętę. Rzucamy, zobaczymy, co będzie. Co ta woda przed nami kryje? Bo coś kryje. Coś tu się ładnie rzuca. O, proszę, jak odprowadzają koledzy. <laughs> Odprowadziły okonki. A przed nami się pięknie kotłuje. Co to było? Ziele tak głęboko.
No i co, nie wziąłbyś? <laughs> Ja bym wziął. Spróbujemy teraz na woblerka twitchowego takiego, płytko schodzącego. Zobaczymy, będziemy dzisiaj wrzucali wszystko, co mamy, a mamy tego sporo dzisiaj towaru, więc co parę minut zmiana przynęty. Ale jak ładnie schodzi. Widziałeś, jak ładnie to nie? Zobacz, ależ pięknie. Zobacz. Świetnie pracuje, świetnie się wykłada w ogóle. Można go prowadzić wolno, jednostajnie, a można podszarpywać, twitchować delikatnie. No, świetnie skakuje na boki, a przy pauzie ładnie lusterkując tonie. Świetne to. Świetnie to wygląda. No nie, no zobacz, no przecież kurczę, no. Spróbujemy teraz na popera z foki 3-gramowy, 40 mm z systemem Live Action, czyli grzechotkę mamy do mikrofonu. Z powierzchni nic, z toni nic, troszkę przy dnie. Miejscówka obrzucana, najpierw tamtą w toni, później riperkiem. Mieliśmy obrotówkę, mieliśmy popera. Nic się nie dzieje. Szukamy dalej, lecimy na kolejną miejscówkę. Przy trzcinach bliżej zobaczymy. O, jest troszkę większy. Troszkę większy, mam nadzieję. <clears throat> No, ci powiem, że przyzwoity garbus. Proszę bardzo. 22 cm. Wyciągamy szada 3-calowego. Piękny garbus. Och. No i wypuszczamy. Ależ majestatycznie odpłynął. Zobaczymy, czy będzie jakiś drugi. Czy ten jeden to był tylko przypadek, czy one tu stoją.
Trochę zaczepów tu mamy, ale to dobrze. Jak to mawiają, gdzie patyki, tam wyniki. Jeśli chodzi o odgłosy natury, to dzisiaj to jest rewelacja, nie? To jest część kanału Ostródzko-Elbląskiego, ale to nie jest sam kanał. To jest tylko odnoga do drugiego jeziora. Pod nami pół metra wody, ale klimat jest naprawdę bajeczny tutaj. Normalnie dzicz, totalna dzicz, z powalonymi drzewami. Pięknie to wygląda. Ja właśnie lubię przed słońcem się schować czasami. Przepłyniemy sobie wolno, żeby nie obrywać brzegów. Za jakieś pół kilometra, 600 metrów będziemy mieli kolejne jezioro. Teraz wpływamy na zbiornik bardzo płytki, 1,5-2 metry głębokości. Dużo grążeli, dużo zatok, dużo rozlewisk. Typowo szczupakowa miejscówka, ale przed nami również jest piękna wyspa, którą zamieszkuje stado z 200 kormoranów. <laughs> Tutaj to kwestia tylko zwijania przynęty, tak? Większe ripery i praktycznie zero dzigowania, zwykłe zwijanie. Zrobiliśmy rekonesans na tym płytkim szczupakowym jeziorku. Kanałem wróciliśmy nad to moje główne rynnowe jezioro. Znajdujemy się w takim dość specyficznym miejscu, bo jesteśmy dosłownie 5 metrów od brzegu, a pod nami 10 metrów głębokości. Tutaj lubią się ustawiać właśnie na tym spadku sandacze. Słynne miejsce wśród lokalnych wędkarzy, nawet wśród rybaka, bo tutaj lubi właśnie wzdłuż tego brzegu ustawić sobie siatki. Ale sprawdzimy to miejsce. Sprawdzimy to miejsce i jeszcze kilkadziesiąt innych. Mamy 2 dni łowienia przed sobą. O ile pogoda będzie dopisywała, to będziemy spędzali ten wolny czas nad wodą. Sprawdzam w toni, sprawdzam przy dnie. Kilka próbnych rzutów i zawijamy żagle i płyniemy w stronę domu.
Od 8 rano na wodzie, zgłodniliśmy, zrobiliśmy przerwę. Tutaj na brzegu jest bar. Zjedliśmy sobie po hamburgerze. Zanim się ułoży, zanim wrócimy na wodę, kilka rzutów za okonkiem i są bardzo ładne. Przez cały dzień tyle nie nałowiliśmy, co tutaj z pomostu. <laughs> No proszę, jest. W opadzie wziął. To wcale nie malutki, ale daleko. Wydało się duży przez moment. Obrotówka w toni, czyli są, gdzieś tam grasują za drobniczką białą. A tutaj biała rybka, tu jest pełno uklei, tu jest pełno płotki małej. O, masz, jest. One tu stoją cały czas. No, już taki ładniejszy, nie? Około 20 cm. Ładne. I naprawdę, one w opadzie biorą wszystkie. Zobacz, tam też jest, widzisz? One po prostu się obudziły teraz. Tam, gdzie dzisiaj byliśmy, próbowaliśmy, nic nie było. Teraz zobacz, i mewy latają i ryba podskakuje. Także one na samym jeziorze się odpaliły, podejrzewam. O, masz, jest.
Wow.
Proszę bardzo, no bo szalały, no co rzut to okoń. Może nie są to jakieś olbrzymy, ale miejscowy by już nie podarował, podejrzewam. Jest pięknie. Ale maluszek. Piękne uderzenie, ale maluszek. Mała obrotówka może też dlatego, tak? No, nie taka mała znowu. Proszę. To jest flagman Viratta. Wędka Azura Kenshin do 7 gramów. Kołowrotek 2,5 tysiąca. Teraz łowimy na obrotówkę, a jestem bardzo ciekaw, jak one zareagują, okonie oczywiście, na przynętę gumową. Czy to jest kwestia właśnie koloru, czyli srebrnego, bo tu jest pełno uklejki akurat wytartej. I być może okoń myli tą obrotówkę z ukleją. Ale zaraz zobaczymy, czy będzie brał tak ochoczo na gumy silikonowe.
Jednak spróbowaliśmy jeszcze raz na riperka, na szada trzycalowego. Na fioletowego nie chciały reagować, a proszę bardzo, pomarańczowy z seledynkiem daje takie rybki. Ładny okoń, naprawdę bardzo ładny okoń. Ładnie wybarwiony, zdrowy, gruby. No i wściekły. No i to sprawca zamieszania. Szadzik. Trzycalowy szad. A wędka ta co rana, od rana łowimy na wklejkę Orbiona do 5 gramów. Jest to wędka od Flagmana. Nie wiem, czy nawet 200 zł kosztuje, trzeba by było kiedyś sprawdzić. Główka 3-gramowa, wolny opad. Ryby dostajemy w toni, przy dnie nic się nie dzieje. Delikatne jigowanie w toni. No, spodziewamy się powtórki, zobaczymy, czy będzie powtórka. O, jest! A było, było. Jest, siedzi, siedzi. Ale numer. <laughs> Troszkę mniejszy. O wiele mniejszy. <laughs> Ale zobaczcie, zobaczcie, gdzie jest szad. 3 cale w pysku takiej małej rybki. Ile ona ma? 17-18 cm. No i chlub do wody. Może jeszcze raz się uda. Do 3 razy sztuka. No niestety. To by było zbyt piękne, nie? 3 rzuty, 3 ryby. No ale próbujemy dalej.